Siemanko, a w dzisiejszym odcinku ocenimy trzy najbardziej popularne serwery na Minecraft. Ale pierw zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz miły albo niemiły, no i lecimy do pierwszego serwera. Pierwszy nasz serwer to będzie Coxcraft, którego tworzy Szymek. No i będziemy ogólnie testować. Też punkty są liczone za ile jest trybów. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. 12 trybów to jest dużo jak na serwer, według mnie. Dobra, testujemy jakiś najciekawszy tutaj Buildy Games. Możemy sobie przetestować. Testujemy Buildy Games i myślę, że przetestujemy Box PvP solo. Zagrajmy solo, losowa mapa i czekamy na wszystkich graczy i zobaczymy, co będziemy budować. Dobra, zostało 10 ostatnich sekund. No i co? Kapcie, kapcie, kurde. Kapcie ciężko, dobra. Zrobimy kapcie różowe, takie futerkowe zrobimy, różowe, tak jak ja bym to zrobił. Tu zróbmy tak, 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 tak. Tutaj oczywiście dajemy tak, żeby było jakby inne kolory. Dobra. I tutaj wypełniamy różowe, żeby ładniej tutaj wyglądało. Robimy tak, to będzie taki trochę dziwny klapek. Kurde, no to zrobię tak. Dobra, nieważne. Po prostu robię tak. Dobra, powiększmy go trochę. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? To wygląda tak. Ej, dobra. Ej, nie, jednak dobrze zrobiłem. Dobra, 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 już myślałem. Nie, to jest za ładne. Nie, to ja będę miał giga gówno, giga gówno będę miał. Nawet, nawet. Jak ja nie dostanę 0 punktów, to naprawdę będę zaskoczony, że nie mam 0 punktów. A, dobra. Nie, no brzydkie, brzydkie, brzydkie. Okropne. Po prostu okropne to jest. Okropne! To jednak moje nie było aż tak okropne. Dobra. To jest również okropne. Wiedziałem, że to wygra. A ja miałem które miejsce w ogóle? Ja miałem 5. miejsce. Uuu, Sigma. Dobra. Więc ten serwer oceniam. Sama stylistyka w ogóle jest ładna. Ten serwer oceniam 7 na 10. To jest taki mój początkowy Tutaj właśnie taki status. 7 myślę i będę od tego do przodu albo do tyłu. Więc co? Lecimy na kolejny serwer. Dobra, kolejnym serwerem jest Craft Cube, robiony przez Zęciaka. Dobra, tu mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7, 8 na 9 na 19 trybów. I byśmy mogli tutaj przetestować jakiś dobry dla mnie. One block, nie, to takie... Może teraz spróbujmy sobie Bedwarsy i zbieramy surowce. Znaczy ogólnie zbieramy surowce, żeby się rozbijać. Nie no, każdy grał w Bedwarsy chyba. Każdy gracz Minecrafta grał raczej w Bedwarsy, więc wie raczej, na czym polegają Bedwarsy. On obudowuje moim blokiem, który ja zawsze obudowywuję, więc to jest plus. Bo zazwyczaj nikt im nie obuduje, bo się po prostu im nie chce. Więc to jest dobre. Dobra, pyk, tu, tu. Dobra, trochę zabrakło, idziemy tutaj zdobywać. Dobra, idziemy. Ale raczej mi nie starczy bloków, ale się spróbuję zbudować do kogo to w ogóle się? Do żółtych chyba, to są żółci, nie wiem. Ale spróbujemy się do nich w ogóle tutaj doczłapać. Może nam się uda, ale raczej nie, raczej nie. 16 bloków nam nie starczy. Dobra, idziemy po więcej tutaj surowców, żeby oczywiście bardziej się tutaj rozwinąć. Dobra, ale mamy złoto i mamy mieczyk lepszy, tak. Mamy wreszcie lepszy mieczyk. Dobra, od razu sobie kupujemy tutaj materiałsy. I teraz będzie można tutaj, dobra, tutaj nie są budowane, tutaj też. Dobra, można tak. Pyk, pyk, o kurde. Kopię to wykopię. Dobra. Pyk, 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 dobra. Idziemy po jeszcze więcej materiałów, bo się naprawdę przydadzą. Dobra. No i oczywiście przypominam widzowie, że o 16 codziennie filmy, więc oglądajcie, oglądajcie codziennie o 16. Mam nadzieję, że obejrzycie. W ogóle gdzie jest mój teammate? Pytam się, gdzie on poszedł. Czy on się po prostu zreloginował i już go nie ma? Chyba że gdzieś poszedł, ale nie wydaje mi się, że gdzieś poszedł. Chyba po prostu gram sam. Kurde, o dobra. Mam wełnę i idę się budować do tamtych kolegów. A bo on chyba poleciał do żółtych, tak mi się zdaje. Ty, my nie jesteśmy na aż takiej przegranej pozycji. Mamy dobrą pozycję. My jesteśmy biali.
I biali mają... No mają trzy tylko osoby łóżko. Więc nice. Ty tu jesteś? Nie, nie ma go tu, ale wezmę sobie rzeczy. Wow, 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 wow. Jak dużo w ogóle tu jest rzeczy. Dobra, mamy to. Weźmy sobie to. Dobra, weźmy sobie lepszy armor, to jest najważniejsze. Dobra, mój teammate gdzieś tam poszedł. Ja będę bronił bardziej, żebyśmy nie przegrali, ale my nie przegramy. Jesteśmy za dobrzy. Uuu, rozwaliłem im łóżko, łatwo. Wywaliło mnie z serwera. Dobra, internet nie sprzyja, ale dobra. Oceniam ten serwer na... Wizualnie tak szczerze jest trochę gorszy od CubeCrafta. Znaczy Coxcrafta, więc oceniam 6,5 na 10. Naszym ostatnim serwerem będzie Anarchia GG, tworzona przez Sagiego, Dexiego i Petera. Więc tutaj mamy najmniej chyba trybów, bo mamy Anarchię GG, Box PvP i One Block. Ja tak szczerze gram na One Blocku i na Anarchii S. Nie, gram na wszystkim w sumie wszystkim. I teraz idziemy po prostu na One Blocka. W sumie nie wiem, co tam można przetestować innego. No ja tu grałem, przyznaję się, na Anarchii GG najwięcej grałem i na CraftCube, ale dobra. No tutaj mam taką trzcinę mam, ale ja tu zbytnio nie grałem. No grałem mało. No nie grałem, no grałem sobie tak dla fanu troszeczkę. No co tu można oceniać w One Blocku w sumie? Mam se domek, mam jakieś itemsy, bloki mam. No ale to jest nieważne. Według mnie liczy się tylko ocena, którą zaraz poznacie. Ja się zastanowię i zaraz wam dam odpowiedź. Dobra, tak, ostatecznie po prostu przetestujmy jeszcze Box PvP, choć nienawidzę Box PvP, ponieważ nienawidzę się bić, bo w PvP jestem gówniany, ale dobra. Weźmy sobie kit gracza. Pyk, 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 pyk. I idziemy się bić, nie umiem się bić, nic nie umiem. Zobaczymy po prostu, jak się klika w guziki i tyle. Lecę na tego chłopa. A! Nie, on mnie zabija, on mnie zabija, on mnie zabija, tak? Nie, leci na mnie jakiś frajer głupi. O mnie? No dobra. Ale się, kurde, ubawiłem normalnie. Tak się ubawiłem, że się... No. Serwer oceniam 7 na 10, więc co? Z Anarchii tutaj GG, z Box PvP sobie jeszcze pogram, potestuję, bo w Box PvP nie lubię grać, ale może coś tam poklikam tego tutaj pięknego Minecrafcika. No i co?
Coxcraft i Anarchia GG miały remis, ale to zobaczycie, może kiedyś jeszcze rozstrzygniemy ten remis, ale już bez przedłużania zbędnego. Filmy codziennie o 16:00. Pamiętajcie, że jest daily. Łapka w górę, subskrypcja, komentarz miły albo niemiły. No i siema!